Ford Transit w wersji długiej to 29% samochodu gratis. To dobry biznes.
Farbowane, zniszczone. Twoje włosy potrzebują regeneracji. Nowy szampon Timotei z bawełną i mleczkiem brzoskwiniowym. Odżywcza siła bawełny i nawilżające właściwości mleczka brzoskwiniowego. Eliksir odnowy, który przywraca piękno Twoim włosom. Nowy Timotei. Innowacja do włosów farbowanych.
A kochanie, zajmij się dzieckiem i wyczyść toaletę i użyj wybielacza.
Wybielacze nie usuwają brudu. Ale mamy coś, co czyści naprawdę. Nowy WC Picker Żel z ekstra aktywatorem. Dociera pod samo obrzeże i usuwa nawet najtrwalszy brud, który wybielacze tylko maskują.
Jak pachnie! Jak czysto! Nawet pod obrzeżem? Już wiemy, kto będzie zajmował się toaletą.
Nowy WC Picker Żel z ekstra aktywatorem. Brud nie wybiera, wybierz Pickera.
To jest reklama ramy Mix jogurtowy, która otworzy Ci oczy. Świeży, delikatny smak. A Ty z czym ją widzisz?
Twoje włosy nie są w formie. Fructis to działa. Aktywny koncentrat z owoców sprawia, że włosy są dwa razy silniejsze i lśnią ze wszystkich sił. Fructis gwarantowany przez Laboratoire Garnier.
Nowy serial komediowy. Polska rzeczywistość, zwariowane pomysły na życie. Szalona rodzina i jej przyjaciele. Wielkie pieniądze. A kto za tym stoi? Oczywiście Malinowski. W roli głównej Grzegorz Warchoł, a także Olaf Lubaszenko, Edyta Olszówka, Piotr Machalica i inni. Ja, Malinowski. W sobotę i niedzielę o 18:30.